Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku ponownie jestem w plenerze. Otwieramy dzisiaj multipacka niemieckiego z kolekcji Panini FIFA 365 2019. Fajnie słoneczko nam tutaj świeci. Fajna pogoda. Nie wiem, jak tam u Was. Powoli wakacje dobiegają do półmetku. W sumie już jest półmetek, bo mamy początek sierpnia, więc za niedługo, moi drodzy, trzeba będzie się powoli przygotowywać do szkoły. Jakieś zakupy, książki, zeszyty i tak dalej. No i wszyscy zapewne nie możecie się doczekać nowej kolekcji w Polsce, czyli Mistrzostw Świata w Katarze. Ja już też czekam i czekam. Na razie niestety nie widać jeszcze, ale może na dniach coś się ukaże. Jeżeli będę miał jakąś informację odnośnie tego, kiedy ma kolekcja wyjść, to przekażę Wam ją, jeżeli też będę miał taką możliwość, bo czasami takie wiadomości są poufne i nie można zdradzić dopiero kilka dni przed wyjściem. No a my teraz, moi kochani, sobie rozegramy pojedynek, bo mieliśmy logo tutaj Paris Saint-Germain i zawodnika z Atletico Thomas Lemar. Są to niemieckie saszetki, czyli możemy trafić w środku kartę German Star. No i fajnie będzie, jeżeli takowa wpadnie. I pierwsza saszetka. Mamy Sporto Maxi Pereira. Następnie Barcelona Messi, Napoli Raul Albiol. Do tego Quincy Promes ze Spartaka. I jest pierwsza karta z Paris Saint-Germain, a mianowicie Mbappé. I jeszcze jedna to Juventus Bernardeschi. Lecimy z drugą saszetką i tutaj jest Rakitic z Barcelony. Z Realu mamy Garetha Bale'a. Specjalna to Multiples Interu, Brozovic i Perisic. Proporczyk Borussii, z Manchesteru City Leroy Sané i z Schalke Franco Di Santo.
Kolejna saszetka i jest Dzhikiya ze Spartaka. Następnie z Realu Lucas Vazquez. Danilo Pereira z Porto, fans favorite. I mamy Mandżukicza na Goldzie. Do tego z Juventusu Chiellini i z Bayernu Thiago. Czyli jak na razie nie ma German Star. Marco Asensio z Realu. Następnie Atletico jest Sime Vrsaljko 1-1. Do tego Porto Jose Sa i popatrzcie, jest karta German Star, a mianowicie Leroy Sané z Manchesteru City. Pięknie, czyli jest chociaż jeden traf. Z Napoli mamy Alana i Paris Saint-Germain Julian Draxler, czyli ponownie PSG na prowadzeniu. I została nam ostatnia saszetka. Napoli Hysaj, z Borussii Weigl, Odriozola Impact Signing Real, Goldzik Rafael Varane, z Realu Keylor Navas i karta Rabiota, która pieczętuje zwycięstwo Paris Saint-Germain nad Atletico 3-1. Czyli, moi kochani, koniec końcem padła nam karta German Star, czyli to, co tutaj w głównej mierze szukaliśmy. Więc ja jestem zadowolony. Nie wiem jak Wy, dajcie znać, jak Wy myślicie i co uważacie. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.